Cześć Wam.
Dobra, tak na szybko. O co chodzi z tym szkoleniem załogi? Otóż szkoleniem załogi chodzi o to, by zdobyć jak najszybciej kwalifikację eksperta na danym czołgu. Czyli jak tutaj mamy już na tygry, Tygrysie kwalifikację eksperta i do tego jeszcze mogę podnieść do, kwalif- do poziomu asa. I tak, poziom eksperta, kwalifikacja eksperta daje nam plus trzydzieści do napraw polowych dla każdego załoganta i plus trzydzieści dla każdej indywidualnej umiejętności z każdego załoganta, czyli to jest naprawdę bardzo dużo. Także więc szkoląc nasz poziom załogi, pokażę tutaj na Panzer cztery Aus H, musimy patrzeć na to, by podnieść jak naj, najba-, najwyżej podnieść nasz poziom załogi. Czyli tutaj mam cztery tysiące pięćset dziesięć punktów do wydania. Muszę zacząć od najmniejszych ilości. Tak jak mam po jeden, dojdzie do dwóch, idę dalej. Tak by jak najwyżej podnieść poziom załogi. Najlepiej jest wydawać punkty doświadczenia na witalność i bystry wzrok, ponieważ one do końca posiadają tylko dwadzieścia punktów za każdy jeden, dwadzieścia pięć punktów za każdy jeden poziom, czyli to jest mało i można, można taki koszt ponieść. Na przykład na prawach polowych to się podnosi bardzo szybko i potrzebuje naprawdę dużo doświadczenia, by zdobyć maksimum. Ale cztery tysiące sto pięćset doświadczenia mi nie wystarczyło, by naprawy polowe dla jednego załoganta podnieść do maksimum. Także więc podnosimy te najniższe, staramy się jak najwyżej. Tutaj też uważamy, bo to są dodatkowe indywidualne umiejętności, one też szybko rośnie zapotrzebowanie punktów, podnieść poziom. Więc najlepiej właśnie inwestować w bystry wzrok i witalność, tak jak ja to teraz robię. Także więc ostatecznie u mnie to wygląda mniej więcej tak. Podniosłem, starałem się podnieść mój poziom załogi jak najwyżej i mogę już podnieść kwalifikację do eksperta, tylko brakuje mi jeszcze srebrnych lwów i prawdopodobnie już mam wystarczający poziom, by podnieść jeszcze później do poziomu asa, tylko że nie posiadam złotych orłów. Także więc mam nadzieję, że się Wam to przyda. Do zobaczenia następnym razem.